Piątek, siedemnastego maja, szósta czterdzieści cztery czasu środkoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Kurs S and P pięćset znajduje się w rejonie tysiąc sześćset pięćdziesiąt punktów, ponad bardzo ważnym wsparciem tysiąc sześćset czterdzieści cztery punkty. Jego zachowanie praktycznie powinno skierować, e, inwestorów do takiego patrzenia na układ sił na wykresie, że to, co obserwowaliśmy od godziny dwudziestej piętnastego maja, to płaska korekta spadkowa i możliwy jest ruch na nowe maksima w stronę tysiąc sześćset sześćdziesiąt jeden punktów. Z kolei przełamanie tysiąc sześćset czterdzieści cztery osiemdziesiąt pięć setnych, a to ruch w stronę tysiąc sześćset trzydzieści sześć i ewentualny ruch powrotny do wzrostów z zastrzeżeniem braku połamania tysiąc sześćset trzydzieści sześć. Jeśli to by się wydarzyło, że L pięć według układu Camarillo zostałby przełamane, wówczas E M A dwieście w układzie H jeden przy-, zaczęłaby przyjmować ujemne dynamiki, w związku z tym zaobserwowaliśmy, zaobserwowalibyśmy spadek w stronę tysiąc sześćset punktów. Na futures, na indeks Dow Jonesa mamy bardzo podobny układ, przy czym korektę, jaka rozpoczęła się tutaj piętnastego maja, można uznać za jeszcze bardziej płaską. Bardzo ważne wsparcie, analogicznie do układu sił na S and P pięćset, to piętnaście sto sześćdziesiąt siedem, zachowanie tego poziomu to dalsze wzrosty, przełamanie tego poziomu ruch poniżej E M A dwieście w układzie H jeden, ewentualny ruch powrotny przy braku silnego impetu, podbicia. W takich realiach kurs jak najbardziej mógłby zniżkować w stronę piętnaście tysięcy punktów, a zatem obecnie widać, że według modelu Gappiego wstęgi żółte, czarne układają się prowzrostowo i nieco mamy większe szanse dla tutaj wygranej popytu. A kurs na futures dla DAX-a zakończył wczorajsze notowania w rejonie osiem trzy cztery pięć. Bardzo ważne wsparcie to osiem dwa siedem cztery. Przełamanie tej bariery w dół, a to także zejście poniżej E M A dwieście. Jeżeli byłoby dynamiczne, to powinna tutaj pojawić się fala spadkowa w stronę osiem tysięcy punktów. Natomiast obecnie nadal mamy taką zatrzymaną, utrzymaną akcję popytową, impet wzrostowy, szansę na podbicie w stronę osiem trzy osiem trzy osiem cztery zero pięć. F W dwadzieścia na wczorajszym zamknięciu zanotowały wartość dwa trzy osiem dwa, a tutaj mamy wsparcie niżej, takie dosyć istotne dwa trzy trzy sześć. Układ Gappiego jest pozytywny, żółte wstęgi znajdują się ponad czarnymi, a przy czym trzeba zwrócić uwagę, że pojawia się nam na wykresie H jeden już średnia z tysiąca godzin, czyli w układzie dziennym jest to taka dosyć krótkoterminowa wartość. Znajduje się ona przy dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem, dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Tam mamy według modelu Camarilla dosyć istotne opory dwa trzy dziewięć jeden, dwa trzy dziewięć sześć. Brak ich przełamania tu ruch w stronę dwa trzy osiem zero, dwa trzy sześć pięć. Natomiast jak najbardziej możliwe jest po przebiciu L pięć według modelu Camarilla a zniżkowanie w stronę dwa trzy trzy sześć, a tam powinna wówczas znajdować się E M A dwieście, która jest wzrostowa, więc ewentualne odchylenie poniżej tej średniej będzie informowało o lokalnym dołku w układzie H jeden, a zatem obniży znacząco ryzyko dla pozycji długich, które oczekiwałyby podbicia ponownie w stronę dwa trzy dziewięć sześć. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.